Essa. Siema widzowie. Dawno mnie nie było na kanale vlogowym. Moje wytłumaczenie jest takie, że jestem w kuchni. Czy to nie jest wytłumaczenie? Chodzi o to, że miałam przeprowadzkę. Teraz mieszkam sama, na trzecim piętrze, w pustym apartamencie, w takim dużym mieście, w takim społeczeństwie. Ty byłaś cukierkiem, a ja papierkiem. Smutno. Dzisiaj gotuję, bo jakby jestem głodna. Dzisiaj porozmawiamy na temat, chyba który jest waszym ulubionym tematem. Moim nie, ale pewnie waszym tak. Czyli związki. Widziałam takiego TikToka u Basi Sas. No, wstawiam tu.
Po tym, jak powiedziałam publicznie o moim rozstaniu, to mam wrażenie, że wszystko, co robię, jest postrzegane przez pryzmat tego wydarzenia i strasznie mnie to drażni.
Że wszystko jest postrzegane przez osoby trzecie jako, że
Ona jak zerwała swój ex, to ona po prostu, ona udaje, że się to
dzisiaj porozmawiamy na ten temat. Pokażę mu, co stracił. Ja ogólnie, jeżeli mnie znacie i oglądacie mnie długo, wiecie, że ja mam wywalone. Więc gadanie i... O, nie mówiłam wam, ogólnie jestem singielką, nie? Od jakiegoś pół roku. Może o tym nie wiedzieliście, czy coś. Ale nikt nie napisał mi, że... Czy nie wiem, co inni myślą, ale nikt nie napisał mi, że ja zachowuję się w taki sposób, jakby... Ja się zawsze dobrze bawię, więc nie muszę pokazywać komuś, że się dobrze bawię. Znaczy, ja ze swoim ex nie mam chyba. Ja z moim byłym partnerem chyba nie mam złych relacji. Znaczy, tak mi się wydaje, nie? Jakby nie wiem, jakby... Mam ryż. Mam jeszcze ryż brązowy. Chyba brązowy jest zdrowszy, więc zjemy biały, bo jesteśmy studentem i nie mam pieniędzy. To jest moje dziecko. Mam coś takiego, że moje życie polega i polegało zawsze na tym, że ja żyję dla fabuły. Tak się mówi teraz na to. I nie muszę pokazywać komuś, że się dobrze bawię, bo ja zawsze mam taką wrodzoną essę w swoim życiu, że ja naprawdę dobrze się bawię, nie muszę, wiecie, siedzieć i udowadniać komuś, że patrz, ja teraz jestem w Wałbrzychu, a ty jesteś w Bydgoszczy. Po co? A nawet jeżeli ktoś ma taki styl, że chce pokazać swojemu byłemu, co stracił, czy to jest źle? Naprawdę, czy to jest źle? Ludzie rozstają się z wielu powodów. Niektórzy z zdrady, niektórzy z jakiegoś, nie wiem, nieporozumienia, niektórzy z jakichś totalnych głupot, niektórzy, że to związek był bardzo toksyczny, niektórzy dlatego, że mieli inne perspektywy na życie, są różne powody. Typ cię zdradził, typiara cię zdradziła, no to czemu nie pokazać, że dobrze się bawisz? Najwięcej zawsze do powiedzenia mają osoby, które nie były w takiej sytuacji, albo nigdy nie miały chłopaka i zawsze mówią: rzucił, no będę. To jest mój kanał, będę nagrywać o tym, co chcę. Mogę nagrywać nawet o tym, jak mój kot idzie do kuwety, więc powiem wam szczerze, że czasami mam wrażenie, gdyby mój były albo moi byli znajomi pokazywali się, jak dobrze się świetnie bawią beze mnie, to ja mam takie super, cieszę się twoim szczęściem. Nigdy nie żywię do kogoś nienawiści, nigdy nie mam czegoś takiego, że kogoś, no nie wiem, nienawidzę. Po coś to było, prawda? Po coś to było. Biorę teraz słoik od mojej mamy. LOL!
Mam zupę pieczarkową w słoiku od mojej mamy. Excuse-moi. Sól, sól. Au! Nie atakuj mnie. Cię pozwę. Słuchajcie, bo jakby wiecie, moje życie kręci się wokół mnie i jak ktoś powie wam,
Twoje życie nie kręci się tylko wokół ciebie.
to wokół kogo? No wytłumaczcie mi, jeżeli ty jesteś tak naprawdę osobą, która decyduje o tym, co macie robić, co chcecie robić i wy jesteście osobą, która decyduje o waszej przyszłości, no to czemu ktoś mówi, że świat nie kręci się wokół ciebie? Jak kręci się wokół ciebie? Bo ty jesteś tą jednostką, za którą ty decydujesz. O Jezu, aż mi się przypomniała mi się taka sytuacja, że typ jakiś na mnie napisał na pewnej aplikacji randkowej, że może się spotkamy. No słuchaj, no nie znam cię, znam cię, nie wiem, kurde, nie wiem, dwa dni do mnie piszesz, jeszcze piszesz do mnie malutka. No i typ do mnie napisał, że ja mam ego top, dlatego, że piszę dla niego, że nie wiem, na czym stoimy. Ja nie uważam się za ego topa. No, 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 no. Jeżeli ktoś mi sugeruje, że jestem ego topem, dlatego, że ktoś po 2 dniach oczekuje ode mnie stabilizacji, to... Gościu, ja mam 22 lata, ja nie wiem, czego chcę, mieszkam z 2 kotami, mam taki syf w pokoju, muszę się nauczyć robić karmel, bo chcę, lubię pić pity karmel, taki ten. Pralka mi tam chodzi, muszę rozwiesić pranie, mam tu gacie na tym i to oczekujesz ode mnie stabilizacji. Tak, tu tam ryż, on tu się robi. Ja muszę zobaczyć, co ja mam, bo tu jest jakieś, to są takie sosy pomidorowe, a to są takie, takimi marchewka, takie... Ja chcę. I chcę świetnego spokoju. Dla mnie po prostu jest tak totalnie z dupy napisać komukolwiek obcemu, albo nawet twojemu znajomemu, że ty za bardzo chcesz pokazać komuś, że coś stracił. No i bardzo dobrze! Wiecie, że jakby na przykład miałabym taką sytuację, że na przykład, nie wiem, Kinga albo Aaron byliby w związku i na przykład coś by się stało i ja bym jeszcze powiedziała, dawaj fotę, robię fotę, fotę taką ten, pozuj, pozuj. Ja bym tak zrobiła, ja bym jeszcze była, ja bym jeszcze hypowała ich, żeby jeszcze bardziej pokazać im, żeby robili wszystko, żeby ich dupa piekła. Nie wiem, ja po prostu może ja żyję w innej mentalności, w innym świecie, w innym uniwersum. Gościu, mam dosłownie w dupie wszystko do momentu, kiedy ktoś nie skrzywdzi mnie i moich bliskich. No to wtedy... Wy jeszcze nigdy nie widzieliście mnie wkurzonej. I bardzo dobrze. Ej, ryż mi się gotuje. 1,68 m czystego gniewu. Muszę otworzyć słoik. Teraz pokażę mojemu byłemu. Patrzcie. Teraz pokazuję mojemu byłemu, że umiem odkręcić słoik bez jego pomocy. Kurna! Chciałam teraz takiego mema zrobić, ale nie da się. O! Otworzyłam słoik bez nikogo pomocy? Nie wiem, ale najgorsze są takie właśnie przytyki, jakieś takie komentarze. Ale to ty dzwonisz. Nie rozumiem. Ja nawet na swoim TikToku mogłabym nagrać, jak siedzę i, nie wiem, live 24/7 mój kot siedzi w zlewie. Każdy sobie też inaczej radzi po rozstaniu jakimkolwiek, właśnie z byłym przyjacielem, z byłą partnerką, partnerem. Pokazywanie świadome albo nieświadome tego, że bawią się lepiej, jest po prostu ich takim elementem obronnym. My jesteśmy tylko ludźmi, my nie jesteśmy robotami, nie jesteśmy, wiecie, Tak skonstruowani, że po prostu dobra, sytuacja kryzysowa, osoba, którą kochałam całe moje życie, mnie zostawiła, spoko, wyłączam umysł, tak jak w tych pamiętnikach wampirów, wyłącz człowieczeństwo, nie? Zamykasz oczy i nagle kurde bum i siedzisz i jesz ludzi, nie? Każda psychika każdego człowieka jest inna, niektórzy mają mocną psychę, niektórzy mają słabszą psychę i to jest normalne i to na przykład jak ktoś właśnie pokazuje swoim byłym, że bawił się zajebiście, no to jest powód tego, że po prostu może tak sobie radzą z utratą bliskiej osoby, którą kochali ponad życie. Nie wiem, tak się domyślam. A jak ktoś ma z tym problem, to wiecie, gdzie są drzwi. Na przykład u mnie są tam i możecie pokazać komuś, wiesz, że tam gdzieś są drzwi, tam. Po prostu idź sobie i pamiętajcie, żeby mieć w otoczeniu osoby, które są dla was nie ciężarem, tylko są dla was taką chmurką, w której czujecie się lekko. Nie utrzymujcie przy swoim życiu osób, które są dla was balastem i jeszcze bardziej was dołują, jeszcze będą wam gadać rzeczy typu totalnie, gdyby na przykład ktoś mi tak powiedział z moich znajomych, że mam zamknąć mordę, bo za dużo gadam na temat moich przeżyć i moich uczuć i moich emocji, nigdy więcej nie spotkałabym się z tą osobą, naprawdę, bo ponieważ moje uczucia są dla mnie ważne, moje emocje są dla mnie ważne, a osoba, która deklaruje się być moim przyjacielem, je bagatelizuje, to nie jest mój przyjaciel, to nie kto to jest. To jest osoba, która się po prostu żywi twoją energią i macie... Po prostu mówi, daj spokój. Daj spokój, zostaw to. Widzowie, mam ryż, który jest taki, no chyba git, nie? Wyjęłam zmywarkę, więc mam naczynia. Ostatnio jadłam zupkę chińską w słoiku. A to też trzeba podgrzać? Dobra, wywalone. Dobra widzowie, ja idę jeść. Mam nadzieję, że mój film jakkolwiek wam coś wniósł do życia. I pamiętajcie o tym, widzowie, jeżeli ktoś jeszcze raz wam powie, że ma was w dupie, albo że macie zamknąć mordę, albo cokolwiek innego związane z tym, jak się czujecie i co aktualnie macie w głowie i wszystkie wasze przemyślenia bagatelizują, pamiętajcie o tym, że opinia jest jak dupa. Każdy ma swoją. I tego się trzymajcie. Życzę wam smacznej kawusi, wiadomo co, wiadomo kogo, smacznej potrawki. Mój kot idzie srać. Trzymajcie się, buziaczki, XOXO Gossip Girl.